Dzień dobry, witajcie ponownie, ojciec Mateusz, zespół kochamkemping. Przed nami kolejny test przyczepy. Jest to tym razem Abbey G T S-ik. Jest to model dwieście dwanaście, mała, ładna, zgrabna przyczepka. Zobaczcie, typowa na rybki, zbiornik partyzancko podłączony. Tutaj mamy bardzo ładny taki, powiedziałbym, jak w autobusach. Zobaczcie, zbiornik, butla, koło zapasowe, klucz, wszystko na swoim miejscu. I wejdźmy do środka, zobaczcie, jest również lampeczka, której nigdy nie pokazuję, bo zawsze zapominam. Dzisiaj bardzo mokro. Yy, zobaczcie, kuchenka gazowa, czteropalnikowa, mamy podłączoną również wodę. Zobaczcie sobie na stan. Widzicie? Wszystko działa. A jest na dworze naprawdę zimno, także dosłownie wrzątek leci, ładnie paruje. I słychać, że ta woda leci. Również zobaczcie, grill, piekarnik, wszystko w należytym stanie. Możemy sobie to powyłączać, powyłączać i pochować. Zobaczcie, w jakim ładnym stanie wszystko się pięknie świeci, czyściutko. Dosyć, dosyć ładna, bym powiedział, łazieneczka. Myślę, że nawet dużo miejsca, można sobie usiąść. Tam mamy schowek. Specjalnie jest to położone, żebyśmy to po prostu nie brudzili. Nie jest popękane, jest kompletne, ładne, szczelne. I moja skromna osoba. Piecyk gazowo-elektryczny. Jak słyszymy, wentylator podaje ciepło w tych tutaj uchwycikach. Jest ono również w łazience. I lodóweczka na dwanaście dwieście trzydzieści i również na gaz z bardzo ładnym, dużym, e, zamrażalnikiem. Tapicerka również w ładnym stanie. Duży stoliczek. Czego chcieć więcej? Typowo na dwie, myślę, że nawet na trzy osoby. Zapraszamy serdecznie, zespół kochamkemping.